Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku Gothica. No i stoper poszedł, a my, cóż, F P S rośnijcie, a my się przenosimy do Xardasa, czwóreczka. Mam nadzieję, że starczy nam many. Starczyło, proszę bardzo. Tu mamy takie fajne skrzynki. Ciekawe, czy by się obraził, jakbyśmy go okradli. Myślę, że nie. No i bardzo dobrze. Miksturki to jest podstawa w tej grze, więc szkoda, że tak dużo na manę. A ja na manę tyle nie potrzebuję, no ale jak sam mówi, co tam jest? Bym chciał wiedzieć, ale nie dowiem w tej chwili na pewno. Tu nic nie ma. Skrzynki żadnej nie ma. Nie lubię tych wież jego. O jest. Idzie się szybko tutaj zbugować. No, jestem ciekaw, czy drabina dobra jest. Nic nie widzę, Xardas. No, drabinę chociaż masz porządną. A nie tak jak ci w starym obozie. Co tu jest? Tu niczego nie ma. W ogóle jest ciekawa rozkmina. O, tu jakieś... Ale nie można tego przeczytać, więc... Xardas!
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne. Liczy się tylko to, że jesteś pierwszą osobą od wielu lat, której udało się rozwiązać zagadkę golemów.
No, jedziemy po kolei.
Czy ktoś jeszcze tu zaglądał?
Bardzo rzadko. Zwykle szybko zaczynali mnie irytować i nasyłałem na nich którąś z moich magicznych istot.
Wolisz wieść żywot samotnika, czyż nie?
Yy, no dobra.
Przysyła mnie Saturas. Potrzebujemy twojej pomocy. Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie!
Aha. No to następna opcja.
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Nie powiem, żebym był szczególnie zaskoczony. Tym durnym barbarzyńcom z zamku, z Gomezem na czele, nigdy nie można było ufać. Pomagając Gomezowi w objęciu władzy, Corristo i inni sami kopali sobie grób.
Dobra, no to ostatnia opcja nam została.
Tak zwany Śniący okazał się ponoć potężnym demonem zagłady. Przekonało się o tym bractwo z obozu na bagnie. Magowie wody uważają teraz, że cała kolonia znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Stoimy przed poważniejszym zagrożeniem niż ktokolwiek wewnątrz bariery jest w stanie sobie wyobrazić.
Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by przełamać barierę. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
A co twoim zdaniem należy zrobić?
Żaden z dwunastu magów nie zadał sobie trudu, by zbadać, z jakich przyczyn bariera wymknęła się spod kontroli, ani dlaczego przybrała tak ogromne rozmiary.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu pięciu orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Dlaczego nie?
Myślę, że możesz być... Nie, aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
Jakie zadanie?
Słuchaj uważnie. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów.
Dlaczego?
Umierający ork, którego kazałem przesłuchać moim demonom, nie był w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwestionuj tego, co mówię. Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bardzo pocieszające. Gdzie znajdę tego wygnanego szamana?
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz. Znajduje się na szczycie wysokiej góry. Widać ją już z daleka.
I mogę tak po prostu do niej wejść?
Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od wielu dziesięcioleci nikt tam nie zagląda.
Porozmawiam z tym szamanem.
Mój sługa dał ci już magiczną runę uaktywniającą pentagram piętro niżej. W ten sposób będziesz mógł wrócić do mnie natychmiast po wykonaniu zadania.
Hmm. Co tam masz ciekawego?
Poszukuję wiedzy magicznej.
Przyzwanie szkieleta, golema, potwora i śmierć ożywieńcom. Ule. Szałowo ma. Szałowo.
Hmm. Nic ciekawego się nie dowiedziałeś, jak no, widać <laughs> na załączonym obrazku. No, że ten teges. Teraz pytanie, jak ja mam stąd zejść? <laughs> Bo ja to czarno widzę. Ogólnie. Ogólnie w tej wieży to jest największy problem, że tu nie ma jak zejść nigdy. I dlatego trzeba robić tutaj zapis za każdym razem, jak się jest u Xardasa. Dlatego robię to. I... Geronimo! Przeżyłem. Okej. A teraz sączy się z nas krew. Mam nadzieję, że mam jakieś tutaj... Coś tu jest. Trzeba to pojeść wszystko. Jakieś górskie mechy. Bonus mana. O, Serafis jakiś tu jest. Do starej cytadeli mi mówił, że mam iść. Karwasz twarz, gdzie to jest w ogóle? Tak jakby powiedział mi, gdzie to jest, to bym był wdzięczny, ale oczywiście tego już nam nie powiedział. Bo po co? Ojeju. Czy ja pamiętam, gdzie to staro cytadela? Coś kojarzę, gdzie to może być, ale... Czy to tam jest, to jest bardzo dobre pytanie. No nie pozostaje nam nic innego, jak się przekonać o tym, czyli trzeba iść. Tu nie, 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 jaszczurki, wy to nie. Na razie to my jeszcze nie przyjaciele, więc... Dobra, nie chcę pływać bez im. No i okej, przeszedłem tutaj. Muszę się wrócić na rozdroża tych dróg. Tam jest, tam wtedy będę wiedział, gdzie jestem wtedy, bo na razie to ciemna magia tutaj. Tu było przejście, tu jest na dół do ekspienia. A ekspienie nas w tej chwili tutaj nie za bardzo interesuje. W ogóle jak z naszym poziomem? Poziom dwudziesty, mam dziesięć punktów nauki. Mistrzem jestem broni dwuręcznej. Trzeba by się jeszcze kuszy nauczyć strzelać, to wtedy byśmy... No dobra, to ja teraz idę tutaj. Tak mi się coś kojarzy, to tutaj było. A dlaczego, to nie wiem, naprawdę. Czy ja dobrze idę? Się okaże. Jak nie, to będziecie mieć wędrówkę z Bezim. Ale jakoś mi się wydaje, że to jest to.
No, tutaj są te. Dobra, chodźcie. Na pyrkę ich! Dawno, kurde, nie walczyłem, więc to nie jest to miejsce. Tu jest tylko zawalona, zawalona wieża. Ksarza siątka, więc to nie to. Tak przeczuwałem. To kurde, czy to tam na górze nie ma tych ruin? O, tu mamy jakieś wejście do jaskini. Co nas tu czeka? Tu nawet nic nie ma. Po co takie jaskinie robią, nie? To jest dobre pytanie, ale dobra, ja muszę sobie pojeść czegoś, bo... Yy, mana, punkty życia, ogniocierń, jabłka, ser. Trzeba pojeść to dziadostwo. No, będziemy miksturkami się poić niedługo. Znowu. No ale okej. Idziemy tędy. Stara cytadela. Dlaczego ja nigdy tej starej cytadeli nie kojarzę? To jest dobre pytanie. No ale okej. Ruszamy, panowie moi drodzy. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj gdzieś szybko dostać. No interesuje mnie teraz ta góra strasznie. A co wy tutaj robicie? Ork myśliwy. O, to jest dobre pytanie, co on tu robi. To jest chyba to. Tak, słyszę tą walkę. Idziemy, mój drogi przyjacielu. Mój przyjacielu, już tu jestem, już. Gdzie tu jest to wejście? Ach ty. Dobra. Z orka nic nie weźmiemy, ale krusz warok jak najbardziej. No i gdzie jesteś, panie drogi orku? Nie gadaj, że się wszystko zbugowało. Gdzie ten ork jest? <laughs> Dobre. Gdzie oni są? Na dole znowu. <laughs> Nie. Ta gra mnie rozwala. Ugi bugi. Idziemy dalej. Co tutaj jest? Może gdzieś tu jest jakieś wejście do nich. Co wy żeście odwalili tutaj? Nie, bo ja tu psz... Au!
Krusz, Brokhar. Co tutaj? Walczą, dobra. Już nadchodzę. Przyjacielu. Nie, nie, to się nie zdarzyło. <laughs> Powiedzcie mi, że nie. Ja nie, nie wytrzymam. Jeszcze raz. A ja oczywiście zapis gdzie zrobiłem? Przed skokiem, nie? No, geniusz ze mnie. I to geniusz zła. Totalny. Przeżyłem, dobra. Nie uleczam się tutaj jeszcze. Pieprzyć to. Nie, to, to, to przechodzi ludzkie pojęcie. To, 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 no jeszcze bym tutaj zginął, to bym się uśmiał. Dobra. Nie no, trzeba się podleczyć, bo to jest po prostu katorga jakaś. Nie, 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 Bez, jeszcze ty się ino nie bój nam tu. Bo to już w ogóle byłoby dobicie mnie. No ale oczywiście w każdym odcinku śmierć musi być moja, więc dzisiaj również. Dobra. Także no ten teges udało się nam umrzeć, żeby tradycji stało się zadość. Więc dobra. Idziemy, idziemy. No i tędy. Dobra. No to jeszcze raz się leczymy. Znowu tym samym co przedtem. Dobra. Bonus życia to też jest. To mięso jakbym se upiekł, to by mi więcej przywracało życie, ale nie, bo po co? No ale dobra, może to starczy. Nie, no teraz już chyba miksturki będziemy pić cały czas, bo to jest przesada. Ale jak oni mnie zabili, to dalej nie jestem w stanie tego wyjaśnić. Naprawdę. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Już te dwa ogary zostawię w spokoju, już nawet się do nich tam nie zbliżam. No ale dobra. Się rzucił oczywiście, mało ma życia i się rzucił na nich. No a jak? Czemu by nie? Jeszcze Lino tu spadnij. No, zachód słońca piękny. No chodź. Czekam. Dobrze. Dobrze, Bezi zrobiłeś. Teraz idziemy tutaj. Tu będzie drugi chyba.
O. Tu był drugi przy tych wrotach całych jednych. Przy bra... Nie przy bramie, tylko przy moście. O. Mam nadzieję, że tym razem... Nie mam dobrego wyczucia jeszcze tym mieczem, tak zauważyłem. No mam nadzieję, że tym razem nie zbiegliście na dół. O, udało wam się coś innego wykombinować. Dobra. I ten jest po drugiej stronie pewnie, nie? Dobra, bo prawie znowu by mnie zadźgali. Gdzie jaka hucia kucia? Nie rozmawiamy jeszcze. Bo ja się chcę podleczyć. Dawaj miksturki. Many też wypiję od razu, mieć pełną. No i dobra. Zapisz grę, jestem ciekaw, co ten przełącznik robi w ogóle. Hmm? Czy to otworzyło to wejście do tego, czy coś? Co tutaj jest u góry? Jestem ciekaw. Jak nie spadnę oczywiście. Eh, eh. Wbijaj! Malutki, wbijaj tam. No nie wejdę tam. Patrz, nie pozwoli mi. Pieprzyć was tam. Ja tam jeszcze wejdę, ale na razie Ur-Shak. Aha! Aha, to tu takie są rzeczy. No, jestem ciekaw, co tam pod spodem jest.
Podziękować. Obcy, zły orkowie chcieli mnie zabić. Kiedyś brat, dzisiaj wróg.
Czy tam gdzieś jest golem? Chyba tak. No dobra, będzie się trząsł ekran.
Kim jesteś?
Jestem Ur-Shak. Jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
O kurde.
Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Ur-Shak, niewolnik ludzi z kopalni. Uciec to wiele zim temu.
Hmm.
Byłeś niewolnikiem w kopalni? A w której?
Kopalnia pod wioską w kotle.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Urszak w niełasce. Nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak. Ciekawe, co to za kruszek.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
A, śniący.
Masz na myśli śniącego?
No jo.
Tak, ludzie mówią śniący.
Co wiesz o śniącym?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Urszak.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak.
Hmm.
Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak pod ziemią.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w mieście orków. Co się stało w podziemnej świątyni?
Bracia dali serca dla Kruszak, ale Kruszak zły. Rzucił klątwę na wszystkich, co budowali mu dom. Bracia bez serc i żyją i nie. Tak i tak. Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię śniącego?
Wszyscy przeklęci. Wszyscy, żywi i martwi. Tak i tak. Wszyscy.
A orkowie na powierzchni nie próbowali temu zapobiec?
Oni zamknąć świątynię. Dziś bracia modlą się do Kruszak. Kruszak dostaje ofiary, żeby nie był zły. Urszak myśli, że ofiary niedobre. Powiedział, że Kruszak zły. Bracia nie chcą słuchać. Mówią Urszak iść. Bić Urszak.
Muszę się dostać do tej podziemnej świątyni. Możesz mnie tam zaprowadzić?
Urszak dziękuję obcy. Obcy uratował Urszak, ale wejście do świątyni jest w domu. Urszak nie może tam iść.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi pobratymcy nie wpuszczą cię do miasta.
No trudno, jakoś trzeba będzie się przebić.
Trudno. Spróbuję się jakoś przebić do wejścia.
Bracia w domu bardzo silni. Bracia bardzo wielu. Obcy nie iść. Dużo wojowników. Obcy zabity. Inni syn ducha w domu. Spalić obcy. Zabić obcy.
Dobrze, już dobrze, ale muszę się jakoś dostać do tej świątyni.
Ur-Shak wie jak. Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu Mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni. Ulumulu. Bracia uszanują. Obcy weźmie Ulumulu, to obcy nie zginie.
Właśnie.
Gdzie mogę znaleźć to Ulu Mulu?
Obcy znajdzie przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel Ur-Shak da Ulumulu. Obcy weźmie Ulumulu i nie zginie.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi, tylko gdzie ja znajdę tego twojego przyjaciela?
Przyjaciel Ur-Shak w kopalni. On został chory, nie uciekł.
Hmm.
Byłeś więźniem w wolnej kopalni?
Ur-Shak niewolnik w kopalni, w kocioł. Ur-Shak słyszał, jak ludzie mówili.
Dziękuję za pomoc.
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Obcy teraz przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel weźmie talizman Ur-Shak. Talizman ochroni przed oddechem smoka. Ur-Shak nie może iść do domu. Ur-Shak zostanie tu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Kto wie, może kiedyś skorzystam z twojej oferty.
No okej. Panie golemie, co pan tam wyprawia? Mam ten jeszcze... Co to za talizman jakiś nam tu dał? Ochrona przed ogniem, jest. Straszne. Boski młot. Robimy zapis. Czas nam się zakończył, ale jestem ciekaw, co w tej dziurze tam jest. To mnie intryguje to trochę. Jak oczywiście przeżyję, bo to, to nigdy nie powiedziane. Dobra. Tyn, tyn. Gdzie ty łazisz? No dalej, chodźże tu, łajzo. Dobra, kamienny golem zniszczony. Co to tutaj jest? Hmm. Przełącznik, napój, napój. Co to za przełączniki znowu? Tu też jest jakiś przełącznik. A co ty robisz? O proszę. A co ty robisz?
Też się coś zsuwa. Nie wiem. Nic te przełączniki chyba tak naprawdę tu nie dają. Aha, to jest pewnie, żeby wrócić. Tak podejrzewam. Hmm. Bo inaczej to tu nie wrócimy. A się wkopałem. Wkopałem w takie dziadostwo i teraz to nie wyjdziemy. A to ci nowina, a to ci nowina. Nie no, tutaj powinno się wejść. Tak patrzę. Nie, dobra, zrobimy sobie teleport po prostu. Bezi się zbugował. Oczywiście, że on to zrobił. Jest! Dawno Bezi się nie zbugował. Zrobię to na testingu. Może jak go wczytam, to on się odbuguje. Szybko. Dobra, żyjemy. Teleport. Panie mój drogi, teleport robimy sobie dokąd? Gdzie to jest? Mm. Do magów wody, piąteczka. Mm. A co wy tu robiliście?
Rozmawiałeś z Xardasem?
Eee, no wiesz.
To nie jest tak, jak myślisz.
Jak to? Xardas musi nam pomóc w zdetonowaniu kopca rudy.
Kopiec jest... Mm, jest już bardzo duży.
Znajdź Xardasa. On musi nam pomóc.
Oj, Bezi, Bezi, nie chcesz się przyznać im.
Witaj.
Lee przyjął mnie w poczet najemników.
Dobrze, bardzo dobrze. Teraz jesteś oficjalnie członkiem naszej społeczności. Witaj wśród nas. Obyś wrócił cały i zdrowy.
Cały zdrowy.
Cieszę się, że już jesteś. Czekałem na ciebie.
O co ci chodzi?
Czekałeś? Jak to?
Gorn prosił mnie, żebym cię do niego przysłał, gdy tylko się zjawisz.
O co chodzi?
Ma plan, jak odzyskać zajętą kopalnię.
O nie.
Czy wciąż pilnuje wejścia do kopalni?
Tak, proszę, zajrzyj do niego możliwie jak najszybciej.
Hmm.
To będzie ból, już widzę to w następnym odcinku, jak ja w wolnej kopalni będę coś robił. Hmm. No ale dobra. W końcu trzeba będzie tam do tej kopalni iść. Dobra, tu sobie zejdziemy tak powoli.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Najemnik, najemnik. A ja bym chciał się przespać gdzieś. Bo jest nocka. Krzykacz, ty co se możesz. Są...
Hej, ty! Spadaj! Hej, ty! Spadaj stąd albo wezwę.
Dobra. Nie marudź. To misje nam zostały tak. Poszukiwanie Ulumulu. Wypędzony szaman orków. Hmm, teraz mogę wrócić wypełnić wreszcie moje zadanie. Ale, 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 ale. Wszyscy magowie ognia zginęli, sytuacja wymyka się spod kontroli. Diego kazał powiadomić Lestera i Gorna, że mają się spotkać z nim i z Miltenem w tajemnym miejscu. Chyba nie robią tego pierwszy raz. Dobra, zapisujemy w tym momencie grę. Ja może poza odcinkiem przejdę się do tego Lestera w końcu i trochę po-, podekspię się przed tą, przed tym, co nas czeka w wolnej kopalni. No już nie wolnej, bo tam już przecież siedzą strażnicy ze starego obozu. No dobra. Trzymajcie się, na razie, papa, no i hej!